Dziękuję uprzejmie, bracia i siostry. Na początek niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo dziękuję i Panu Bogu, Matce Bożej, bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie. Faktycznie przyjechałem do Was z dość odległych stron, około sześćset kilometrów, ale sprawa, dla której tu jestem, jest warta, by każdą odległość odbyć, bo chcielibyśmy razem z Waszymi duszpasterzami, bracia i siostry, zaprosić Was do przeżycia rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy. Rekolekcji, które, e, które przygotowują do tego, by całe swoje życie zawierzyć Matce Najświętszej, albo do tego, by odnowić i pogłębić oddanie, które już wcześniej dokonaliśmy. Dlatego chcielibyśmy do tych rekolekcji zaprosić zarówno tych z Was, którzy jeszcze nigdy takich rekolekcji trzydziestotrzydniowych nie odbywali. Mam nadzieję, że uda mi się Was do tego zachęcić, ale też zapraszamy tych wszystkich z Was, którzy już być może niejednokrotnie Matce Bożej się oddawali. Bardzo owocne, bardzo ważne, wartościowe jest odnawianie, pogłębianie oddania. Jak przeżyć te rekolekcje, zanim świadectwo, to tylko te, takich kilka ważnych informacji. Każdy z Was, kto ma tą książkę z rekolekcjami, może przeżywać te rekolekcje indywidualnie, prywatnie, w dowolnie wybranym miejscu i czasie dnia. Chodzi o to, żeby każdy mógł to dostosować do możliwości. Macie różne obowiązki, pracę, można sobie to rozważanie odbywać w domu, można przyjść do kościoła. Każdy może to dostosować do możliwości. Wszystkie rozważania w książce są od A do Z rozpisane. piętnaście minut na dzień to jest czas, bracia i siostry, który wystarczy, żeby te, to rozważanie na dany dzień sobie spokojnie odczytać. To jest dokładnie jeden procent dnia. Myślę, że to jest taki czas, który nawet najbardziej zabiegana osoba wśród nas, która tutaj dzisiaj jest, jeśli będzie chciała, może, może ofiarować i może przez te rekolekcje przejść. Chcemy zacząć te rekolekcje od wtorku. Jutro jeszcze będzie takie spotkanie przygotowane przez księdza proboszcza. Zachęcamy, żeby na nie przyjść do kościoła, ale nawet gdyby ktoś nie mógł być jutro na spotkaniu w kościele, to też może w tych rekolekcjach uczestniczyć, jeśli tylko ma książkę. I we wtorek robimy ten pierwszy dzień, a później ksiądz proboszcz będzie informował o zakończeniu, które będzie miało miejsce trzynastego października w Dzień Fatimski po wieczornej mszy świętej.
Bracia i siostry, ja kiedy się urodziłem, od samego urodzenia bardzo ciężko zachorowałem. Przez pierwsze kilka lat mojego życia bardzo wiele czasu spędziłem w szpitalu. Dzisiaj jestem szczęśliwym ojcem. Moja córeczka w tym roku ukończyła sześć lat. Marysia ma na, na imię. Jestem w niej absolutnie zakochany. Myślę, że to się nigdy nie zmieni. I domyślam się, jakie to musiało być trudne doświadczenie dla mamy, dla taty, kiedy gdy ja miałem kilka lat, wszystko wskazywało na to, taka była też opinia lekarzy, że umrę. I gdy po ludzku już się wydawało, że nie ma żadnego ratunku, moja mama przyszła właśnie do Maryi i powiedziała: zawierzam ci całkowicie mojego synka. I zaufała, że cokolwiek się nie stanie, w rękach Matki Bożej jej dziecko, jej synek będzie bezpieczny. I nie zawiodła się. I Maryja wyprosiła mi łaskę uzdrowienia. To zawierzenie Matce Bożej ocaliło mi życie. A potem w moim życiu, bracia i siostry, musiało minąć wiele lat, żebym zrozumiał jedną niesłychanie ważną rzecz. Ona wyjaśnia, dlaczego te, te rekolekcje przynoszą właśnie tak wiele łask. Dlaczego wiele osób, które w nich uczestniczy, pisze, że to były trzydzieści trzy najbardziej owocne dni w życiu. Otóż Matka Boża zawsze będzie w stu procentach szanowała dar wolności, jaki dał nam właśnie Pan Bóg. Bardzo ważne, byśmy to rozumieli, że Matka Boża nam niczego nie wyrwie z rąk, by na siłę to wziąć w opiekę, by interweniować i działać. Weźmie w opiekę, bracia i siostry, będzie interweniować i działać i kochać tylko w tym, co jej oddamy. Na tyle, na ile jej się oddajemy, na tyle ona może kochać. Jeśli jej się oddasz całkowicie ze wszystkim, no to Matka Boża będzie mieć nieograniczone możliwości, żeby cię kochać. Będzie mogła cię kochać we wszystkim. I o to chodzi, to jest istota właśnie i sekret rekolekcji Oddanie trzydzieści trzy, żeby Matka mogła kochać na sto procent, nie na pięćdziesiąt, nie na kilkadziesiąt czy kilkanaście, ale na sto procent. Matka Boża chce cię, chce cię ukochać na sto procent i by mogła to zrobić, musisz jej się oddać na sto procent. To jest właśnie to. I, i to jest, bracia i siostry, istota, jak wiele łask, ile owoców, ile dobra, piękna wypływa z takiego całkowitego oddania. O tym można by długo opowiadać. Ja wam chcę jedną krótką historię opowiedzieć, jak ja doświadczyłem i doświadczam też właśnie i dzisiaj tej mocy oddania. Kiedy miałem około siedmiu lat, zachorowałem na epilepsję, na padaczkę.
I, mia- i miałem taką ciężką odmianę tej choroby z ciężkimi atakami, z utratą przytomności. W wyniku jednego z ataków doszło do uszkodzenia w mózgu i zacząłem się jąkać. I miałem bardzo ciężką wadę wymowy. Praktycznie całkowicie straciłem zdolność do mówienia, do wysławiania się. Nie potrafiłem się wysłowić. Zacząłem jako dziecko bać się chodzić do szkoły, gdzie byłem często wyśmiewany. Mi się nogi trzęsły ze strachu, bracia i siostry, kiedy miałem pójść do sklepu, bo nie potrafiłem tej listy odczytać, jaką mama mi napisała na kartce. Trwało to bardzo długo, kilkanaście lat. Nigdy z tym nie poszedłem do lekarza, nie leczyłem ze wstydu. Po prostu mi było wstyd. Wypierałem to, odrzucałem, uciekałem, chociaż to jest taka wada, której się nie da ukryć. Kiedy miałem kilkanaście lat, to chodziłem do lasu, bo mieszkaliśmy przy lesie. Szukałem takich miejsc, gdzie nikogo nie będzie, żeby usiąść i płakać, żeby wypłakać swój ból, bo czułem się bezużyteczny, bezwartościowy. W głowie cały czas słyszałem, jesteś do niczego i czułem się tak. W życiu nigdy bym sobie nie wyobrażał, że minie kilkanaście lat, że będę jeździł przez nasz kraj, że będę opowiadał o Panu Bogu, Matce Bożej. Byliśmy już w około dwustu pięćdziesięciu kościołach. Wszystkie niedziele w roku, poza Wielkanocną, jesteśmy w drodze. Zapraszamy do tego oddania w radiu, w telewizji, w internecie, wszędzie gdzie się da. Zapraszamy do tego oddania. Służę Panu Bogu przez mój głos, czyli przez to, co było moim największym przekleństwem. To jest cud. Za każdym razem, kiedy mogę się wysłowić, to jest cud, bo ja cały czas to, tą wadę mam. Cały czas tą wadę mam. Cały czas może tak się stać, że się zacznę jąkać i nie będę mógł się wysłowić. Jeśli mogę mówić, to znaczy, że Pan Bóg mi na to pozwala. I to jest wielka łaska, i to jest wielki cud, bracia i siostry. Myślę, że ta moja historia dobrze obrazuje jedną bardzo ważną rzecz. Co się wydarza, kiedy z tym wszystkim, co w życiu masz, też najtrudniejszego, bo nie musimy się znać, żebyśmy sobie powiedzieli, że każdy z nas, jak tu jesteśmy, ma swój krzyż. Każdy z nas. Jeśli przyjdziesz do Maryi z tym wszystkim, co w życiu masz, co ciebie przytłacza, ogranicza, rani, boli, z czym sobie nie radzisz, co może sprawia, że nie śpisz w nocy, albo, albo też masz ochotę płakać, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy przyjdziesz z tym, co jest jakąś kruchością, słabością, grzechem, ciemnością, jej to wszystko oddasz, to zobaczysz i doświadczysz, jaki jest geniusz właśnie tej matki, co ona potrafi zrobić nawet z tym, co ci się wydawało, że jest beznadziejne.
Myślałeś czy myślałaś, że nie da się z tym nic zrobić, a się okazuje, że w rękach Matki Bożej nic nie jest beznadziejne. Zapamiętajmy to. Nic, co jest złożone w rękach Matki Bożej, nie jest beznadziejne. Tylko to musi być w jej rękach, a nie w moich i nie w twoich. Dlatego tak ważne są te trzydzieści trzy kroki, żeby wszystko przenieść z moich rąk w ręce Matki Bożej. W dwa tysiące dwudziestym roku, zmierzając już do puenty, w dwa tysiące dwudziestym roku napisaliśmy tę rekolekcję Oddanie trzydzieści trzy. Tu mam w ręku wydanie z księdzem Teodorem, którego może znacie, może niektórzy z was modlą się z nim na różańcu. Jego komentarze do każdego dnia tu, tutaj też odnajdziecie. Kiedy był ten moment w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy w większości miejsc w Polsce kościoły zostały na pewien czas zamknięte, kiedy święta wielkanocne przeżywaliśmy w domach, my te rekolekcje umieściliśmy w internecie i one się rozeszły nie tylko na cały nasz kraj, ale na cały świat. Dosłownie. W samym dwa tysiące dwudziestym roku brało w tych rekolekcjach udział kilkaset tysięcy osób, do dnia dzisiejszego około miliona dusz, co jest niezwykłe, bo to jest inicjatywa oddolna, realizowana za pomocą bardzo skromnych ludzkich środków. Ludzie zaczęli wysyłać nam swoje historie, świadectwa łaski, jakich doświadczali przez te rekolekcje. Zasypali nas historiami. Nie nadążaliśmy ich wszystkich odczytać. Wyobraźcie to sobie, że w jedną noc, kiedy się kończyła edycja ogólnopolska, było ich kilkanaście. W jedną noc potrafiło przyjść na skrzynkę tysiąc dwieście świadectw. W jedną noc. Obudziłem się rano i było tysiąc dwieście świadectw na mailu. Każda jedna historia to było życie przemienione, odmienione przez doświadczenie tych rekolekcji. Natomiast dla mnie osobiście takim najbardziej, myślę, wymownym znakiem, jak bardzo te rekolekcje dotykają ludzkich serc, jest to, że ludzie, którzy w nich uczestniczyli, sami z siebie, z własnej inicjatywy, nie wiem, czy znacie taką drugą historię, ja nie znam, że ludzie, którzy w tych rekolekcjach uczestniczyli, sami z siebie, przez nikogo nie proszeni, zaczęli te rekolekcje przetłumaczać na języki obce. Różne osoby. I ktoś przetłumaczył na włoski, ktoś na czeski, ktoś na portugalski, ktoś na niemiecki. Przyszły dwie, dwie dziewczyny, to byłem najbardziej zaskoczony. Dwudziestokilkuletnie dziewczyny po jednych rekolekcjach przychodzą i mówią, chcemy przetłumaczyć te rekolekcje na chiński. I chciały to zrobić za darmo, a to jest rok pracy. Rok pracy. No to odpowiedzcie mi, jak bardzo trzeba być dotkniętym i poruszonym, Żeby chcieć rok swojego życia ofiarować, oddać, by ktoś obcy w najdalszym zakątku świata mógł doświadczyć to, co ty. Co to musi być za łaska? Co to musi być za łaska, bracia i siostry? Przekonajcie się, przekonajcie się. Bardzo was do tego zapraszam. Gdybym umiał to zrobić lepiej, to bym to zrobił, bo wkładam w to wszystko, co mogę. Bardzo was do tego zachęcam. Będę na was oczekiwał przy wyjściu. Tam można przyjść i podejść w te książki się zaopatrzyć. Ksiądz proboszcz jeszcze będzie opowiadał też o książkach dla dzieci, bo ja tylko w jednym z daniu wam dopowiem, że ja i cały mój zespół uważamy za najważniejszą dla nas dzisiaj rzecz na świecie zadbać duchowo o dzieci, bo to jest przyszłość świata. Największy nasz skarb na ziemi to są oni. To są oni. Bardzo ciężko pracowaliśmy kilkunastoosobowym zespołem nad przygotowaniem książek, które będą dopomagać, by dzieci przeżyły dziewięć pierwszych piątków miesiąca. Powstała książka, która zachwyca i dzieci, i rodziców, która już jest przetłumaczana na języki obce, która jest interaktywna, z kodami, z piosenkami, filmikami, rymowankami, ciekawostkami, zadaniami do wykonania. Jeśli macie dzieci w wieku dziesięciu i jedenastu, dwunastu, trzynastu, czternastu lat, to koniecznie też zajrzyjcie, obejrzyjcie. Ksiądz jeszcze będzie o tym opowiadał. Natomiast jeśli chodzi o te książki, to można je nabyć u nas. Proponowana ofiara za książkę to jest trzydzieści złotych. To, to mówię na prośbę osób. Niezmienna od lat. Mam nadzieję przystępna dla większości osób, ale zawsze u nas jest tak, że można książki nabyć za dobrowolną ofiarą. Można też książkę otrzymać ode mnie w prezencie. Bardzo lubię, kiedy mogę tą książkę ofiarować. Także można do mnie przyjść, uśmiechnąć się, za jeden uśmiech tą książkę otrzymać, a gdyby ktoś z was miał dzisiaj gorszy dzień i nie miał ochoty się uśmiechać, to bez uśmiechu też można ją ode mnie otrzymać. Bardzo was do tego zachęcam, żebyście z tymi książkami dzisiaj wrócili do domu. Jeśli ktoś z was chciałby książkę, chciałby to dzieło wesprzeć swoją ofiarą, a się nie przygotował, to też nie ma problemu. Książkę można zabrać, możecie tą ofiarę przynieść, jak będziecie następnym razem w świątyni, czy za tydzień, czy później. Możecie też przekazać tą ofiarę przez internet. Jeśli tu działa internet, to i kartą również jest możliwość. Także niech każdy z was wybierze tą opcję, która mu najbardziej odpowiada. I na koniec, bracia i siostry, Chcę tylko przeczytać kilka króciutkich zdań z tych wielu historii, które otrzymaliśmy od uczestników. Jedna osoba pisze, napiszę krótko, ale mam nadzieję treściwie. Jeszcze nigdy żadne rekolekcje nie dały mi tyle, co te przeżywane właśnie za pośrednictwem tych trzydziestu trzech dni rozważań. Z radością czekam na kolejny dzień. Kolejna osoba pisze, rekolekcje dały mi doznać i przeżyć coś, czego żywię nadzieję Pan Bóg nie pozwoli mi już nigdy zapomnieć. Moje se- serce skulone i zahukane przekształciło się w serce mężne, także nigdy bym nawet nie marzyła o takim spokoju i o takiej ufności. Kolejna osoba pisze, rekolekcje zmieniły mnie niesamowicie, zmieniło się moje nastawienie do Boga, do ludzi, do świata. Zniknął mój strach i niepokój, uspokoiłam się wewnętrznie, jak, jak mi tego było potrzeba. Jeszcze jedna osoba pisze, rekolekcje Oddanie trzydzieści trzy niesamowicie wciągają. Czekam na następny dzień, jak na nowe odkrycie. Bracia i siostry, bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam, żebyście doświadczyli tych wszystkich łask, jakie Pan Bóg przygotował w sercu Matki Bożej dla każdego i dla każdej z Was, również przez te rekolekcje. Ja będę się modlił tak, jak umiem, w Waszej intencji, żebyście tych wszystkich łask doświadczyli, Wy i Wasi bliscy. Bardzo będę się o to modlił. Niech Wam Pan Bóg przez to niepokalane serce Matki Bożej obficie i we wszystkim błogosławi. Szczęść Wam Boże.